Jak odkryć pasję w swoim dziecku? Dziś będzie o tym, że jesteś w sytuacji, w której twoje dziecko mówi, że nie wiem, co lubię robić. I zamiast się martwić jako rodzic, zobacz, jak możesz mu pomóc odkryć swoje zainteresowania. Cześć, mamanieidealnapl. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, przypominam delikatnie plusik i lecimy z tematem. Jako rodzic, zamiast pytać, co lubisz robić, lepiej zadaj konkretne pytanie w stylu, co Ci sprawiło ostatnio przyjemność? I oczywiście on Ci może odpowiedzieć, a no zarąbiście się gra w tą nową grę na komputerze. Ale Ty wtedy nie idziesz w to i mówisz, nie, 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 nie chodzi mi o granie. I wtedy Ty mówisz, nie, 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 ale mi nie o to chodzi, że Ty sobie świetnie radzisz w świecie online. Że nie, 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 mi bardziej chodzi o to, co mógłbyś robić poza tym światem. No i tu się zaczynają schody, tak? No i tak, wiem, przerabiałam schody i moje dzieciaki też próbowali różnych rzeczy, ale no znaleźli sobie coś fajnego i teraz sztuki walki są ich priorytetem, z czego jestem dumna i cieszę się. Jeśli Twój nastolatek bądź nastolatka chce Cię spławić, to Ty po prostu brniesz w to dalej i kujesz żelazo póki gorące. Więc dopytujesz, co chciałbyś spróbować w tym tygodniu, czego jeszcze nie robiłeś. I proponujesz małe rzeczy. Zawężasz specjalnie ten tydzień, żeby nie dać mu takie, a może kiedyś spróbujemy. I proponujesz małe eksperymenty. I to jest trochę na zasadzie trochę tego spróbuję, trochę tego spróbuję. I tak, szukanie pasji u dziecka wymaga dość sporego wysiłku od rodzica. Moje dzieci na początku też miały jazdę konną, granie w piłę, basen, zajęcia z angielskiego, a dziś te aktywności zniknęły. Jak już wcześniej powiedziałam, wybrały jedną aktywność, którą praktykują 2 razy w tygodniu i to jest piękne, fajne. Tak, wiem, powtarzam się, mam jeszcze raz powiedzieć, że jestem z tego dumna. Tak, jestem z tego dumna. Więc Ty bądź też mądrym rodzicem. Daj kawałki. Niech spróbuje kilka lekcji tańca, kilka lekcji zajęć plastycznych. Niech z każdego wybierze coś dla siebie i sprawdzi, czy sprawia mu to radochę, zanim kupisz karnet na pół roku i będzie miał na sobie taką presję. Lepiej niech trochę pomaca tutaj, tam, a tu, a może to już jest fajne, a może w to pójdę. I przede wszystkim musisz z nim rozmawiać i zapytać, czy coś mu się podobało, konkretnie niech powie co, ciągnij za język Jeśli mu się coś nie podobało, to ty się go pytasz, dlaczego mu się to nie podobało i wtedy wiesz, aha, no jednak no nie bardzo mu wychodzi to wycinanie nożyczkami i malowanie ręką po kartce, tak? Więc no bo nie lubi się na przykład ubabrać i nie chce być brudny. Więc nie mówię tu tylko o małych dzieciach, ale mówię też o starszych dzieciakach, o nastolatkach właśnie, że muszą trochę popróbować. My czasami, rodzice, jesteśmy tak mało cierpliwi, że chcemy, żeby będę go wozić raz na tydzień na basen i dobra z głowy. Ale to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby znalazł inną grupę rówieśniczą, żeby nawiązał nowe kontakty, żeby mógł spróbować czegoś, co może okazać się, że jest trafione 100% w niego i pod niego. Albo będzie wiedział już, czego nie chce, bo mu się to nie podoba. I to też jest ogromna wiedza. Ważne jest to, by dziecko samo wybrało, co chce powtórzyć, a co porzucić i pozwólmy mu na to. I jeszcze dorzucam coś takiego dla Ciebie, rodzicu. Zwracaj uwagę na to, kiedy Twoje dziecko jest w coś wciągnięte, skoncentrowane, bo to jest sygnał dla Ciebie, że właśnie w to trzeba iść. Pochwal za zaangażowanie, nawet jeśli efekt jest nieperfekcyjny, albo tym bardziej jest perfekcyjny, to i tak zauważ. To właśnie zainteresowanie i radość są ważniejsze niż wyniki, bo to nie chodzi o to, by być najlepszym, tylko o to, by znaleźć swoje miejsce i swoją przestrzeń dla siebie. Nie narzucaj swoich pasji. My, rodzice, często powielamy takie schematy, że o, zawsze chciałam grać na skrzypcach i moje dziecko będzie 2 razy chodzić w tygodniu na skrzypce. Tego nigdy nie rób. Dlaczego? Bo to była twoja pasja, twoja inspiracja i twoje hobby albo niespełnione marzenie. Twoje, nie twojego dziecka. Dlatego bardzo ważne jest to, byśmy nie spełniali się poprzez dziecko. Jeżeli ty kiedyś chciałaś grać na skrzypcach, to zrób teraz. Dlaczego nie możesz mieć 40 lat i się uczyć grania na skrzypcach? Przecież to jest ten moment, tak? Ja też skończyłam 40 i wielu rzeczy mogę dziś spróbować. Wtedy tego nie mogłam, bo miałam małe dzieci, a dzisiaj mogę przenosić góry. Twórz małe rytuały odkrywania. Jedna aktywność tygodniowo, na przykład przez miesiąc. To jest stały rytm. Daje poczucie bezpieczeństwa i swobody w eksperymentowaniu. To jest bardzo ważne. Ja wiem, że ten miesiąc będzie bardzo trudny, bo to Ty musisz zorganizować dojazdy, ogarnąć, jakie to mają być lekcje, czego ma spróbować. Ale przetrwaj ten miesiąc dla jego dobra i wtedy zobaczysz, że będą zarąbiste efekty.
Pamiętajcie, żeby raz w tygodniu usiąść i podsumować cały ten tydzień. Co Ci się podobało, co chcesz spróbować dalej. Odkrywanie pasji nastolatka to proces, to nie jest wyścig. Małe eksperymenty, małe doświadczenia, obserwacje i przede wszystkim wsparcie rodzica pozwalają dziecku znaleźć to, co naprawdę sprawia mu radochę. Zacznij od jednej próby już w tym tygodniu. Napisz w komentarzu, czego będziecie próbować w najbliższym tygodniu. Buziaki. A, i to, co tutaj trzymałam, to drewniane jabłuszko. Świetna sprawa. Oczywiście nie ma tu lokowania produktu. Tak sobie wzięłam, bo lubię otaczać się małymi, fajnymi gadżetami. I powiem tak, jabłuszko jest całkowicie drewniane, jest pięknie zrobione. Ja daję na nie olejki zapachowe i pięknie pachnie w całym domu, <laughs> co ja uwielbiam. Tradycyjnie buziaki mamanieidealnapl.